Hej, witajcie! Dziś mamy trzynastego sierpnia, pomimo że nas dzień powitał deszczowo, troszeczkę zmokłem, wyszło już słońce. Dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Osób Leworęcznych, powszechnie nazywanych mańkutami, bądź lewusami, bądź myślę, że znajdziecie dużo innych określeń, które okre- y, opisują nam osobę leworęczną. Niektóre są negatywne, niektóre są pozytywne. Ogólnie nie należy się przejmować tym, że jest się osobą leworęczną. To, że ktoś jest leworęczny czy praworęczny, wszystko to rozwija się w okresie niemowlęcym. Do około dwu-, drugiego roku życia wszystko to się wykształca. Chodzi o półkule mózgowe. Jeżeli bardziej się wykształci prawa półkula mózgowa, to będziemy leworęczni. Jeżeli bardziej się wykształci lewa pół-, półkula mózgowa, to będziemy wtedy praworęczni. No, tak w dziewięćdziesięciu procentach przypadkach, bo czasem osoby są i lewo, i praworęczne, ale to jest naprawdę mało osób jest takich, które są jednocześnie i lewo, i prawo. Zazwyczaj te osoby, e, będąc leworęcznymi, uczą się prawo, prawą ręką pisać, bądź na odwrót, bądź będąc praworęcznymi uczą się lewą ręką pisać. Na całym świecie mamy około dziesięć procent ludzi, którzy posługują się lewą ręką. Jak już powiedziałem, rozwinęła się, roz-, to, że rozwinęła się półkula prawa, odpowiada za sprawność lewej strony, czyli osoby, które są leworęczne, bardziej lepiej no, również i posługują się lepiej lewym uchem, lewym okiem, lewą nogą. To chodzi całkowicie o lewą stronę. Osoby, które są leworęczne, których rozwinęła się prawa półkula, oni, mm, można powiedzieć, że prawa półkula odpowiada za postrzeganie, za percepcję, za taką przestrzenną, e, wyobraźnię, dlatego te osoby bardziej są uzdolnione artystycznie, ale również osoby, które są leworęczne, e, szybciej można te połączenia między prawą i lewą półkulą są, e, szybciej przekazują informacje, dlatego te osoby również potrafią być, e, uzdolnione matematycznie. E, kol-, takimi ważnymi przykładami, nie wiem, ważnymi, kole-, takimi przykładami osób, które były leworęcznymi jest na przykład Albert Einstein, Pablo Picasso, Napoleon Bonaparte, Michał Anioł, Leonardo da Vinci, Charlie Chaplin, Marilyn Monroe, George Bush, Barack Obama i pewnie jeszcze Robert De Niro i pewnie jeszcze dużo, dużo więcej osób, o których nawet nie wiemy, albo o których, o, osa, o których, e, słyszymy z pierwszych stron gazet. Dużo sławnych ludzi, e, jest osobami leworęcznymi. Dodatkowo Ryanair dzisiaj uruchomił promocję, wrzucił sto tysięcy biletów na kierunki po całej Europie za ceny dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć na okres październik i listopad, specjalnie dlatego, że dzisiaj jest Dzień Osób Leworęcznych. Również oni tak z przymrużeniem oka dzisiaj będą przyjmować karty pokładowe od osób, e, znaczy z lewej ręki. Herbatę będą podawać od lewej strony. Mm, Ciekaw jestem, ile w tym prawdy, czy jak ktoś będzie leciał, to może mi dać znać, czy naprawdę Ryanair dzisiaj takie e, zabawy sobie uskutecznią. I jestem ciekaw, ile widzów, ile moich widzów jest osobami leworęcznymi, czy naprawdę są jakoś, nie wiem, uzdolnieni artystycznie, czy osiągają jakieś sukcesy. E, ale również jestem ciekaw, czy jesteście prześladowani przez to, że jesteście leworęcznymi, bo e, no, pamiętam, jeżeli ja jeszcze byłem dwadzieścia lat temu w szkole, e, jestem praworęczny, ale pamiętam, że miałem jakichś tam rówieśników, którzy byli leworęczni, to oni byli jednak prześladowani. No, mam nadzieję, że ten nastąpił progres w mentalności młodzieży i takie osoby nie są dyskryminowane. No nic, ja lecę do pracy, trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć, cześć.